Na Puls Dnia zaprasza Marcin Krzemiński.
To jest główne wydanie naszego programu we wtorek dwudziestego dziewiątego lipca. Zobaczmy, co przygotowali dziś nasi reporterzy. Policja rozważa zakup urządzenia do sprawdzania hulajnóg elektrycznych.
My po prostu wychodzimy naprzeciw pewnym oczekiwaniom społecznym.
Prawdy i mity o działalności Centrów Integracji Cudzoziemców.
Zapisują na kursy języka polskiego, zapisują na porady psychologiczne.
Niezrozumienie tego, co my tu robimy. To są te komentarze, które się pojawiają, że tu są nielegalni.
Okręgowa Komisja Egzaminacyjna w Poznaniu pod lupą Najwyższej Izby Kontroli. Oceny egzaminów maturalnych zdaniem N I K nie zawsze były obiektywne i sprawiedliwe. Więcej szczegółów w tej sprawie zna nasz reporter Kamil Kluj. Kamilu, czego dokładnie dotyczyła kontrola?
Dobry wieczór, Marcinie, dobry, dobry wieczór Państwu. W latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym czwartym system sprawdzania i oceny egzaminów maturalnych nie działał tak, jak powinien, a co piąty egzaminator Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Poznaniu popełniał błędy merytoryczne. Tak wynika z kontroli przeprowadzonej przez Najwyższą Izbę Kontroli. We wspomnianych latach w całym kraju aż dwadzieścia pięć procent wniosków o weryfikację w wyniku egzaminu maturalnego kończyło się jego podwyższeniem. W Poznaniu natomiast wyglądało to nieco gorzej niż w skali całego kraju. A o szczegółach podczas dzisiejszej konferencji prasowej opowiadała dyrektorka delegatury Najwyższej Izby Kontroli w Poznaniu, Karolina Wirszyc-Sitkowska. Posłuchajmy.
Około czterdzieści procent wniosków o podwyższenie wyniku rozpatrzono pozytywnie, przy czym w samym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to aż czterdzieści pięć procent, czyli niemal co drugi wniosek kończył się koniecznością zmiany świadectwa dojrzałości. Liczba błędnie ocenianych prac wynosiła rocznie od blisko sześciuset do ponad tysiąca.
W ramach kontroli przeprowadzonej przez delegaturę N I K w Poznaniu skontrolowano Poznańską Okręgową Komisję Egzaminacyjną oraz Centralną Komisję Egzaminacyjną w Warszawie. W tym miejscu warto również dodać i warto zauważyć, że Poznańska Okręgowa Komisja Egzaminacyjna nie obejmuje swoim zasięgiem tylko i wyłącznie województwa wielkopolskiego, ale również województwo lubuskie oraz zachodniopomorskie, czyli łącznie aż piętnaście procent całkowitej liczby maturzystów. Jak pokazują wyniki kontroli, wśród przedmiotów, z którymi mierzyli się maturzyści, największy problem egzaminatorom sprawiły nauki przyrodnicze. O szczegółach starszy inspektor kontroli państwowej Aneta Kalinowska.
Po sprawdzeniu co dziesiątej pracy stwierdzano błędy w ocenie, które skutkowały koniecznością korekty wyniku egzaminu. Dotyczyło to biologii, gdzie nawet pięćdziesiąt cztery procent prac oceniono nieprawidłowo, geografii dwadzieścia siedem procent i chemii dwadzieścia sześć procent.
Na przestrzeni lat dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego czwartego odsetek egzaminatorów popełniających błędy merytoryczne w Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Poznaniu wzrósł aż dwukrotnie, od dziesięciu procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do aż dwudziestu procent w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Przypomnijmy, że obecne przepisy umożliwiają zmianę w wyniku egzaminu maturalnego tylko w przypadku, gdy zawnioskuje o to zdawający, podejrzewając błąd egzaminatora.
Maturę, ocenianie i zastrzeżenia N I K u, a o tym wszystkim mówił dziś Kamil Kluj. Dziękuję bardzo. Nastolatka w szpitalu po tym, jak zatruła się chlorem. Do zdarzenia doszło przed południem w jednym z domów w Lwówku w powiecie nowotomyskim. Jak ustalił Głos Wielkopolski, szesnastolatka otworzyła pojemnik z tabletkami do dezynfekcji wody w basenie. Przez chwilę miała kontakt z oparami chloru, po czym źle się poczuła i miała problemy z oddychaniem. Wezwano służby ratunkowe. Medycy stwierdzili, że nastolatka musi szybko zostać przewieziona do szpitala. Aktualnie jej stan jest określany jako stabilny. Czy hamownia pomoże policjantom w walce z piratami drogowymi na hulajnogach i pojazdach elektrycznych? Mowa o urządzeniu, które mierzy prędkość jednośladów. Dziś policjanci zaprezentowali je mediom i urzędnikom.
Tak wygląda urządzenie zaprezentowane dzisiaj przez Wielkopolską Policję i holenderskiego producenta. Służy do badania mocy i prędkości hulajnóg i innych pojazdów elektrycznych. Ich użytkownicy często przekraczają dozwoloną prędkość dwudziestu kilometrów na godzinę.
Mamy przepisy, które mówią, w jaki sposób mówią o warunkach technicznych hulajnóg, natomiast nie mamy urządzenia, które można byłoby sprawdzić na ulicy. Tak jak Państwu wcześniej mówiłem, musielibyśmy powołać biegłego, zabezpieczyć hulajnogę, przeprowadzić cały proces. Biegły wydałby opinię, że hulajnoga jest, jest niezgodna z parametrami i wtedy dopiero moglibyśmy wysłać taką sprawę do sądu.
Tylko w tym roku w naszym regionie doszło do stu dziewięciu kolizji i siedemdziesięciu wypadków z udziałem hulajnóg elektrycznych. W ich wyniku sześćdziesiąt osób zostało rannych, a jedna osoba zginęła. Dzisiejsza prezentacja jest pierwszym krokiem w drodze do legalnego wykorzystywania tego urządzenia przez policjantów w służbie.
Ale ten krok dzisiaj został zrobiony. My po prostu wychodzimy naprzeciw pewnym oczekiwaniom społecznym, bo coraz częściej mieszkańcy Poznania i dużych miast na terenie Wielkopolski, gdzie tych użytkowników hulajnóg jest bardzo dużo, zgłaszają nam taki problem, że osoby te bardzo często popełniają wykroczenia.
W Europie z tego rozwiązania korzysta już między innymi Holandia, Belgia oraz Irlandia.
It's actually like a, a treadmill, which you use also for in a gym, in this case for, for these kind of vehicles.
To trochę jak bieżnia, w tym przypadku używana do pojazdów elektrycznych.
And uh, what it does, it, it, it simulates actually road, road going conditions.
Urządzenie symuluje warunki panujące na drodze czy chodniku.
So the vehicle thinks as it's driving on the road.
Można dzięki niemu dokładnie sprawdzić prawdziwą, maksymalną prędkość pojazdu.
And in this case, then you can accurately test the real maximum speed of the vehicle.
W prezentacji oprócz przedstawicieli mediów i urzędników uczestniczyli również policjanci z wydziałów ruchu drogowego z innych województw. Działanie urządzenia sprawdzał na przykład podinspektor Tomasz Kopta z Wrocławia.
Dość szybko, jeżeli to rzeczywiście jest dwie trzy minuty, a widzimy, że to jest rzeczywiście potwierdza się, no to oczywiście dla policjantów olbrzymie ułatwienie i e, olbrzymia pomoc e, w codziennej służbie, a też dla wszystkich mieszkańców e, naszego kraju e, zapewnienie bezpieczeństwa na drogach.
Policjanci mogliby zatrzymać użytkownika hulajnogi i sprawdzić, jak szybko może jechać. Wielkopolska policja chce kupić to urządzenie, ale wcześniej konieczna jest jego legalizacja.
Trzeba wprowadzić właśnie to urządzenie do, do tego wykazu tych urządzeń, do, do, do mierzenia prędkości, wag i tak dalej. To jest chyba moim zdaniem najważniejsze, bo jeśli ono zostanie wprowadzone, to automatycznie wszystkie elementy związane z tym urządzeniem będą po prostu legalne w naszym prawie.
Cena urządzenia, które chciałaby kupić Wielkopolska policja, wynosi osiemnaście tysięcy euro. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.
Centrum Integracji Cudzoziemców odpowiada na dezinformację. Dziś pracownicy poznańskiej placówki i samorządowcy przypomnieli, na czym polegają i jak działają centra. Fałszywe informacje, zdaniem ekspertów, są częścią fali kłamstw na temat migracji.
Niezrozumienie tego, co my tu robimy, to są te komentarze, które się pojawiają, że tu są nielegalni, że tutaj, nie wiem.
Między innymi z tym spotyka się pracowniczka Centrum Integracji Cudzoziemców, pani Agnieszka. Dziś pracownicy jednostek wraz z samorządowcami przypomnieli, jakie zadania mają Centra Integracji Cudzoziemców. To miejsca wsparcia dla legalnych imigrantów.
Udzielają wsparcia zarówno w zakresie informacji dotyczącej systemu prawnego polskiego, E, Zapisują na kursy języka polskiego, zapisują na porady psychologiczne, porady prawne.
Centra nie są zatem miejscem, gdzie imigranci nocują, nie są z nich relokowani i nie otrzymują tu pieniędzy. Co ważne, wsparcie dotyczy tylko legalnych migrantów.
Jeden z elementów takiej szerszej, nie powiedziałbym kampanii, raczej fali fałszywych informacji, które pojawiają się w sieci dotyczące migracji.
Twierdzi ekspert ze Stowarzyszenia Demagog walczącego z dezinformacją. Dodaje, że wśród tematów związanych z migracją można natknąć się nie tylko na fałszywe informacje, ale i te prawdziwe. Mogą być one jednak wykorzystywane do skrzywdzenia grupy osób.
Pokażemy jakiś materiał z osobą z zagranicy, która dostała się do naszego kraju w nielegalny sposób i być może nawet dokonuje jakichś czynów zabronionych, ale jednocześnie ktoś może ten materiał wykorzystać do tego, aby ekstrapolować zachowanie takiej osoby na całą grupę społeczną.
Czyli upraszczać sytuację, twierdząc, że tacy są wszyscy imigranci. Ekspert twierdzi też, że falę fałszywych informacji napędzają politycy.
My cały czas podkreślamy, że my jesteśmy przeciwko masowej imigracji. Nie, nie wypowiadamy się na temat Centrum Integracji Cudzoziemców z tego względu, że jesteśmy im w ogóle przeciwni jako takim, z tego względu, że jesteśmy przeciwni jako takiej masowej imigracji.
No, możemy oczywiście zamknąć zupełnie nasze granice, ale jest bodaj tylko jedno państwo, które tak zrobiło i nazywa się Korea Północna.
Twierdzi eseista i były specjalista do spraw uchodźców. Jego zdaniem fala dezinformacji jest już odczuwalna dla cudzoziemców lub osób o innym kolorze skóry. Za przykład podaje między innymi sobotni atak nożem na obywatela Zimbabwe w Częstochowie. Uważa też, że centra integracji cudzoziemców mogą pomóc uniknąć błędów krajów zachodnich.
Języka, jeżeli nie nauczymy ich kultury, to będziemy mieli ten sam problem, z którym mierzą się dzisiaj państwa zachodnie, bo ci ludzie zostaną wyrzuceni poza nawias społeczny.
Według Głównego Urzędu Statystycznego w Polsce na koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego pracowało około miliona cudzoziemców. Ari Habir, Puls Dnia.
Poznań, miasto gospodarne, poznaniacy gospodarni, ale i przesadnie oszczędni, by nie powiedzieć skąpi. To jeden ze stereotypów dotyczących naszego regionu. Czy nasze miasto potrafi zadbać o swój wizerunek? Jak postrzegany jest Poznań i co można zrobić, by postrzegany był jeszcze lepiej? O tym rozmawiałem z gośćmi otwartej anteny. Zobaczmy fragment. Poznań jeszcze cały czas jest troszeczkę w tym, może nie ogonie, bo to było źle powiedziane, no ale raczej poniżej Warszawy, poniżej Krakowa, poniżej Wrocławia, poniżej Gdańska.
Poniżej Nowego Jorku, poniżej Londynu, poniżej Paryża.
Oczywiście.
To będzie zabrzmi strasznie. Jesteśmy tak zwanej kategorii miast drugiego wyboru. Teraz właśnie w wakacje latem y, obłożenie naszych hoteli y, jest y, oczywiście statystycznie niższe niż dajmy na to w Krakowie. Więc jest to szansa dla zagospodarowania grupy turystów czy turystek, którzy szukają czegoś autentycznego, czegoś nowego, chcą coś odkryć.
Od znajomych, którzy czasami poznają Poznań po raz pierwszy w swoim życiu w wieku na przykład dwudziestu, trzydziestu lat, no Pierwsze hasła, które słyszę, to po pierwsze miasto zielone, miasto dobrze skomunikowane, chociaż warszawiacy od razu zauważają, że przez centrum, i ja to też odczułem po przeprowadzce do stolicy, że przez centrum jedzie się po prostu wolniej, szczególnie tramwajem, ale też czystość ulic generalnie, że jest to miasto porządne, tak się kojarzy, i właśnie zielone.
Oczywiście nic nie jest w stanie konkurować z tą architekturą i, i duchem Starego Miasta i to sobie turyści, zwłaszcza odwiedzający Poznań pierwszy raz, czy zagraniczni, no oni to w pierwszym rzędzie będą odwiedzać. Natomiast ci, którzy dłużej są w Poznaniu, bądź też mają więcej czasu na, na zwiedzanie, no będą szukać pewnych dzielnic czy, czy fyrtli, jak to mówimy po poznańsku, Śródka, Jeżyce, Chwaliszewo.
Na YouTubie też ja pozwolę sobie się teraz sobie wspomóc tabletem. W Polsce z remontami pewnie dlatego straciliśmy sporo turystów. Czy Plot zrobi kampanię już po remontach, panie Wojciechu?
Znaczy, nasze działania podtrzymywaliśmy i w trakcie, i po remontach. Statystyki przeczą temu, że, że tracimy turystów. Wróciliśmy do poziomów, już można z dużym przekonaniem powiedzieć, przedpandemicznych.
To jest główne wydanie Pulsu Dnia. Za chwilę nowy minister sportu o remoncie areny. A co poza tym? Nadchodzi remont węzła tramwajowego Bałtyk w Poznaniu.
Tam będą prowadzone prace torowe, ale nie tylko, bo także będzie remontowany przystanek.
Progi zwalniające zamiast ronda. Mieszkańcy Naramowic oburzeni.
Na rondzie Moraczewskich prowadzimy wymianę nawierzchni na środku ronda.
Kierowców i pasażerów czekają kolejne utrudnienia i zmiany w komunikacji. pierwszego sierpnia rozpocznie się wymiana torowiska na węźle Bałtyk.
Wymiana torowisk na ulicy Kórnickiej w rejonie Mostu Świętego Rocha dobiega końca. Od pierwszego sierpnia tramwaje znowu będą tędy przejeżdżać, ale tego samego dnia rozpoczną się prace w innym miejscu Poznania, na węźle Bałtyk.
Tam będą prowadzone prace torowe, ale nie tylko, bo także będzie remontowany przystanek, nawierzchnia torowa, to, to, torowa, ale, ale także drogowa na tym przystanku, bo to jest przystanek autobusowo-tramwajowy i także fragment ulicy Bukowskiej, czyli to, tam, gdzie się znajduje torowisko.
Te prace spowodują brak możliwości przejazdu tramwajów od ronda Kaponiera do mostu Dworcowego. Bez zmian będą kursować tramwaje linii numer dwanaście i czternaście, a na ulicy Grunwaldzkiej uruchomiona zostanie dodatkowa linia numer dziewięćdziesiąt sześć.
Także transport tramwajowy będzie zachowany na Grunwaldzkiej, z tym, że tramwaje będą się zatrzymywały troszeczkę wcześniej, bo mniej więcej na wysokości World Trade Center czyli na, przy Międzynarodowych Targach Poznańskich. Tam tramwaje będą kończyć swoją trasę i będą jechać w kierunku z powrotem do Junikowa.
Uruchomione będą jeszcze trzy inne dodatkowe linie tramwajowe. Numer dziewięćdziesiąt dwa, która zastąpi zawieszone linie numer dwa i dziewięć, wzmacniająca transport na Ratajach numer dziewięćdziesiąt trzy, a także numer dziewięćdziesiąt pięć, która zastąpi zawieszoną linię numer pięć. Więcej szczegółów na stronie Z T M Poznań. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.
Rondo na ulicy Czarnucha zagrożone? Na pewno nie. Skrzyżowanie na poznańskich Naramowicach ma być dostosowane do przejazdu autobusów. Rada Osiedla ma także inne plany wobec okolicznych ulic.
Praca w re! Obrazki z ronda między ulicami Czarnucha i Rubież na poznańskich Naramowicach nie wszystkich jednak napawają optymizmem.
To jest żart i kolejny ewenement na Naramowicach. Rondo, które było na ulicy Czarnucha, zostało zlikwidowane przez jakieś progi zwalniające. Mieszkańcy są oburzeni.
Zarząd Dróg Miejskich uspokaja, rondo nie jest likwidowane.
Prowadzimy wymianę nawierzchni na środku ronda, tak aby z jednej strony uzupełnić te kostki, które tam niestety wypadały.
Ale też po to, by rondem mogły jeździć autobusy. Już we wrześniu będzie tędy przebiegać linia sto pięćdziesiąt jeden. Autobusy przez mniejszy kąt skrętu mogą mieć problem z pokonaniem ronda w obecnej konfiguracji. To nie jedyne zmiany, jakie mogą się pojawić wkrótce w tej okolicy. Rada Osiedla Naramowice chce montażu progu zwalniającego na dojeździe do ronda na ulicy Rubież.
Dużo mieszkańców również zgłaszała uwagi, że samochody jadące od strony ulicy Naramowickiej z bardzo dużą szybkością wjeżdżają na to rondo.
A w tym miejscu widoczność z prawej strony jest ograniczona, co zdaniem radnego prowadzi do niebezpiecznych sytuacji.
Progi zwalniające być może będą. Musimy dostać od Miejskiego Inżyniera Ruchu projekt organizacji ruchu.
Rada Osiedla Naramowice zabezpieczyła środki w przyszłorocznym budżecie na montaż progu zwalniającego. Ari Habir, Puls Dnia.
Centrum Sportów Plażowych, plany na rozwój wielkopolskiego sportu. Jak zmieni się Ministerstwo Sportu i Turystyki pod wodzą nowego szefa resortu? O tym rozmawiałem z gościem wieczoru W T K, Jakubem Rutnickim, nowym ministrem sportu i turystyki. Nie mógł w tej rozmowie nie pojawić się temat remontu poznańskiej areny.
Oczywiście, że wszyscy znamy arenę. Arena to jest symbol nie tylko Poznania, ale myślę, że całej Wielkopolski. Kto by nie był w latach osiemdziesiątych na Dziecko Potrafi czy wielu innych wielkich wydarzeniach sportowych, to jest przede wszystkim pytanie do władz Poznania. Są oczywiście możliwości pozyskiwania funduszy także w ramach programu realizowanego przez Ministerstwo Sportu, tak zwanych inwestycji strategicznych. My w taki sposób zrealizowaliśmy ten program, żeby właśnie w trybie ciągłym móc, mogły samorządy składać te wnioski.
Bus w ogniu pod Poznaniem. Na miejscu pracowały dwa strażackie zastępy. O sprawie piszemy na W T K kropka P L, gdzie właśnie się teraz z Państwem przenoszę.
O zdarzeniu poinformował czytelnik portalu Poznań e poznań kropka p l. Jest też nagranie tego zdarzenia, więc spróbujemy teraz Państwu to pokazać, jeżeli mogę prosić. O właśnie. Strażacy potwierdzają, zgłoszenie przyjęliśmy przed godziną siedemnastą. W Przeźmierowie na ulicy Rynkowej doszło do pożaru busa. Pojazd spłonął doszczętnie. W zdarzeniu nikt nie ucierpiał, mówi oficer dyżurny wielkopolskich strażaków. Więcej ważnych i ciekawych tematów z Poznania i regionu znajdziecie Państwo na naszym portalu. O właśnie widzimy teraz. Serdecznie polecam odwiedzanie W T K kropka P L. Tuż po głównym wydaniu Pulsu Dnia Jakub Wieliński i jego gość Mateusz Jarmusz z Gazety Wyborczej, a to oznacza oczywiście Fanklub Studio, a w nim Lech Poznań i dwa historyczne mecze, które rozegrał na przestrzeni zaledwie kilku dni. Serdecznie zapraszam. Wtorek przyniósł zauważalną zmianę pogody. Mamy więcej przejaśnień, a czy taka aura czeka nas także w środę i czy kolejne dni przyniosą więcej słońca? No, o szczegółach opowie teraz Marta Łapińska-Kubiak.
W środę czeka nas całkiem sporo słońca i pogodna aura. Już od godzin wczesnoporannych będziemy mieć dosyć przyjemne temperatury, choć maksymalnie to tylko dwadzieścia dwa stopnie w okolicach godziny piętnastej, osiemnastej. Więcej chmur jedynie pojawi się pod koniec tego dnia. Nie powinno padać, to taka dobra informacja, bo ostatnio tych opadów mieliśmy całkiem sporo i wiatr będzie wiał słabo, a nawet delikatnie, nie będzie tutaj odczuwalny z kierunków zachodnich. W kolejnych trzech dniach, mimo że mamy chwilową stabilizację pogody i tutaj jest zdecydowanie mniej już tych ulewnych opadów, takie, które zdarzały się w ostatnich dniach, to nadal jeszcze będzie przeplatać się nam tutaj pogodna aura z możliwymi opadami deszczu. Tak będzie w czwartek z temperaturą maksymalną dwadzieścia dwa stopnie, troszkę cieplej w piątek, sobota dwadzieścia trzy stopnie, no ale tych chmur całkiem sporo, one będą spowijać nam właśnie poznańskie niebo i te opady lokalnie mogą też wystąpić. Dziękuję serdecznie i życzę przyjemnego wieczoru.
Czyli nadal lato w kratkę. Taki był wtorek w Pulsie Dnia. Dziękuję, że byliście Państwo z nami. Jutro wieczór W T K startuje oczywiście o siedemnastej trzydzieści. Przywita się wtedy z Państwem Jakub Wieliński. Już teraz serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.